Partner Nelson Angelo Piquet. Numer 5. Narodowość. Hiszpania. Data urodzenia 29 lipca 1981 roku. Miejsce urodzenia Oviedo, Hiszpania. Miejsce zamieszkania Mont-Fleurel, Szwajcaria. Stan cywilny. Żonaty z Rogel de Rosario Macias. Wokalistką zespołu Consuelo de Morfeo od 2006 roku. Wzrost 171 cm. Waga 68 kg. Ulubiony sport: piłka nożna. Ulubiony okrzyk i dewiza życiowa: Toma! Życiowe motto: żyj dalej. Autorytet: ojciec. Ulubiony gadżet: iPod. Ulubiony aktor: Matt Damon. Lubi filmy akcji i psy. Nie lubi piwa, wina i sushi. Od lutego 2005 ambasador hiszpańskiego
Powitajmy go wielkimi brawami. Fernando Alonso. Witamy serdecznie, Fernando. Welcome. I will speak in Polish to you and will be translated immediately, okay? That's much more better. Proszę Państwa, przyjęliśmy taką konwencję, ja będę mówił po polsku, będzie oczywiście wszystko tłumaczone, wszystkie te ważne rzeczy, moje pytania do Fernando, oczywiście również pytania wszystkich dziennikarzy, aby wypełnić już tę część absolutnie formalną, konferencyjną. Będę miał ogromną prośbę również, że wszyscy dziennikarze, którzy zadają pytania Fernando, zgodnie z dobrymi zwyczajami po prostu się przedstawili. Witaj, Fernando, serdecznie w Polsce. Fernando Alonso przybył tutaj na zaproszenie potężnej grupy finansowej ING. Jak Państwo znakomicie wiecie, ING jest głównym generalnym sponsorem zespołu Formuły 1 ING Renault Formula One Team, no a Fernando Alonso bez wątpienia jej liderem, jej reprezentantem. Fernando, chciałbym wrócić na początku naszej rozmowy do takich dwóch zdarzeń związanych z Twoją karierą, które, myślę, w Polsce zostały odebrane w sposób bardzo szczególny, bardzo wyjątkowy. Otóż pierwsze zdarzenie miało miejsce w ubiegłym roku w Kanadzie. Pamiętasz z całą pewnością znakomicie ten wyścig i my pamiętamy ten wyścig również bardzo, kiedy drżeliśmy o losy naszego zawodnika, o losy Polaka. Pamiętam świetnie, że wtedy byłeś pierwszym kierowcą Formuły 1, który tuż po wyścigu zjawił się natychmiast w zespole BMW Sauber, aby zapytać, jak czuje się Robert, jak to w ogóle wszystko wygląda, czy czuje się już na tyle dobrze, by Wyraziłeś po prostu ogromne zainteresowanie, ogromne ludzkie zainteresowanie całą sytuacją. Nie ukrywam, że drugi raz zaimponowałeś nam bardzo już podczas Grand Prix Europy na torze w Walencji, kiedy, no wiemy, wydarzył się tragiczny wypadek w Madrycie i to ty byłeś tym zawodnikiem, tą osobą, która postanowiła uczcić tragicznie pamięć tragicznie zmarłych osób. My w Polsce ogromnie cenimy sobie takie właśnie postawy, ogromnie cenimy sobie ludzką wrażliwość. Myślę, że zgodzicie się Państwo ze mną.
Good morning, everybody. And <clears throat> yeah, I remember last year in Canada, we had this terrible accident with Robert, and we raced all with some worries because it was 30 laps to the end of the race, and it was a long race for us until we finished, and we asked the team.